Cześć! Dziś zanurzymy się w gęsty i sypki kosmiczny pył wraz z książką Księżycowy pył autorstwa Arthura C. Clarke'a, katastroficznym sci-fi, który potrafi przykuć uwagę czytelnika. Fabuła jest tu jednoznacznie prosta, ale też niezwykle wciągająca. Statek Selene przewozi turystów po Morzu Pragnienia. Nagle trzęsienie księżyca powoduje katastrofę. Krążownik pyłowy tonie w masie drobnego pyłu. Załoga statku musi zadbać o stan psychiczny pasażerów, zmagając się z powolnym ubytkiem tlenu. Niebezpieczeństw na pasażerów czyha o wiele więcej. W tym czasie ekipa ratowników rozpoczyna wyścig o ich życie. Clarke mistrzowsko buduje tutaj napięcie. Cała akcja, choć rozgrywa się głównie w jednym miejscu, jest niesamowicie dynamiczna. Mamy tu walkę z powolnym ubytkiem tlenu, wszechobecną ciszę głębszą niż próżnia i desperacki wyścig ekipy ratunkowej o życie uwięzionych. To nie jest kosmiczne widowisko, to wciągający, emocjonalny dramat, w którym każdy krok naprzód i każda porażka jest integralną częścią walki o przetrwanie. Znalazło się tu również miejsce na szczyptę kryminału i romansu. Autor skupia się tu przede wszystkim na psychice ludzi zamkniętych w zatopionym wraku, na ich strachu, poczuciu bezradności, ale też na nieustającej nadziei i wierze w naukę. Bohaterowie to zwykli turyści i doświadczona załoga, jak opanowany kapitan Harris. Powieść ta to prawdziwy pean na cześć naukowej zaradności. Fabułę napędzają detale techniczne. Bohaterowie muszą improwizować, bo materiały i metody z Ziemi nie działają na Księżycu. Księżycowy pył ukazuje idyliczną stronę nauki. To ona jest rozwiązaniem każdego problemu opartym na racjonalizmie. Czy ta książka ma wady? Owszem. Jej krótka forma ogranicza epicki potencjał. Jeśli liczy ktoś na mocno rozbudowane sci-fi w stylu późniejszych dzieł Clarke'a, może poczuć się troszeczkę rozczarowanym. Czasem widać tu też luki fabularne i pewne uproszczenia. Ponadto powieść wykorzystuje już obalone hipotezy o morzach księżycowego pyłu, mającego właściwości cieczy. Z perspektywy czasu aspekt naukowy może więc budzić pewne zastrzeżenia. Mimo to jest to naprawdę dobra, fascynująca lektura o ludzkiej zaradności wobec obcego środowiska. Choć nie jest dziełem wybitnym, zapewnia ona świetną rozrywkę. Dajcie znać w komentarzach, czy czytaliście Księżycowy pył i co wy o nim myślicie. Po pełną recenzję książki zapraszam zaś na bloga Popkulturowy Kociołek. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale.